W taki sposób jak na razie pracuje miejski ogrodnik.
Mam nadzieję, że to się zmieni.
Artur Maj od początku kwietnia jest szefem Biura Kształtowania Zieleni. To nowa komórka Urzędu Miasta, która jest odpowiedzialna za kształtowanie terenów zielonych.
Będzie trzeba z wszystkimi w jakiś sposób współpracować. Nie ma tak, że urząd jest tylko dla siebie. Urząd jest dla petentów i od tego trzeba wyjść. Nie zawsze petent ma rację, ale z petentem trzeba rozmawiać i dojść do jakiegoś konsensusu. Zawsze jakiś złoty środek trzeba znaleźć.
Biuro Kształtowania Zieleni powstało na wzór podobnych departamentów działających w innych dużych polskich miastach. Ogrodnik miejski ma wpływ na to, jak będzie wyglądać zieleń przy kolejnych inwestycjach, jakie mają być realizowane w Zielonej Górze.
To, co chcemy zmienić, to przede wszystkim koordynacja między departamentami, czyli Departamentem Inwestycji Miejskich, który szykując różnego rodzaju inwestycje drogowe lub jakiekolwiek inne, będzie musiał uzgadniać pasy zieleni czy gospodarowanie zielenią w nowych projektach właśnie z tym biurem. Podobnie jeśli chodzi o Biuro Planowania Przestrzennego, które również szykując dokumenty planistyczne będzie musiało konsultować to z biurem odpowiedzialnym za kształtowanie zieleni.
Jak zaznacza Filip Gryko z klubu Zielona Razem, ogrodnik miejski to funkcja, której zdecydowanie brakowało w mieście. Specjalista od zieleni odciąży m.in. pracowników Departamentu Inwestycji Miejskich i Zarządzania Drogami, którzy w natłoku obowiązków bardziej skupiają się na drogach i kanalizacji niż na zieleni.
Nie wolno zapominać o tym, że zbierają się bardzo duże pieniądze z Unii Europejskiej, około 70 milionów złotych. Będą rewitalizowane parki w Zielonej Górze, tych parków jest kilka. I też te nowe biuro ma opiniować tą rewitalizację, a później dbanie o te parki też muszą być specjalne firmy, które zostaną wybrane, bądź też nasza miejska spółka, która ma w sposób bardzo sprawny utrzymywać tą zieleń, że nie było takiej historii jak całkiem niedawno na Dolinie Luizy.
Artur Maj, nowy ogrodnik miejski, ma świadomość, że czeka go trudne zadanie, bo w Zielonej Górze temat zieleni to od dłuższego czasu temat numer jeden.